Kelnerzy poszli spać i bab już nie ma. Tak, to jest najlepsza rzecz, jaka może być na świecie.
Ja już się upiłam.
Nie wszyscy w ogóle
Czy mogę natańczyć, na stole zatańczyć?
Ela, poczekaj, Ela, poczekaj.
Poczekaj do jutra rana.
Chodzi jak błędna owca.
Wiktor, wiesz, ale powiedz, wiesz, co się udało wyeliminować? Chamstwo, wiesz. Robisz coś i pot z siebie leci. Uważaj, lubisz swoją pracę. Jak ty się w nią angażujesz, kurczę, czujesz, co robisz, wiesz, to jest, to, wiesz, to może jest przenośne, ale to jest jak najbardziej adekwatne do życia, kurczę. Bo ty czujesz, bracie, wiesz, i to, ale ty czujesz duchem, wiesz, co z tego, że ty fizycznie, manualnie wykonujesz, kurczę, pewne czynności.
Ale widzisz, patrz, ja na przykład, ja na przykład ja na przykład tak odbieram pewne sprawy.
To musi być serce, kurczę, musi być dusza, wiesz,
Wszystko, jakieś marzenia takie prawdziwe. No, sprowadzają się do teatru. Nie mam mieszkania, nie mam, ale to są sprawy, wiesz, dla mnie drugorzędne.
To jest to naszym wręcz obowiązkiem po prostu krzyczeć o tym w ogóle, co się dzieje. Że nie ma mięsa, nie wiem akurat, wiesz, inaczej, że miałem długopisów może, wiesz, w ten sposób. Wszystko jedno, wiesz, że jest źle, a nie, że jest dobrze.
Już się ma pewne, rozumiesz, przyzwyczajenia, pewne nawyki, które wiesz, już przy ruchu, nawet gdy ja zapominam, co mam zrobić, jaki ruch, to już, bracie, wiesz, ja wiem, że to jakoś tak samo ode mnie wypływa, to jest taki podświadomy ruch, bracie, wiem, że mam zrobić teraz taką czy taką sprawę. Ale to widzisz, to wszystko jednak jest czas, bracie, czas, czas, czas i jeszcze raz czas.
Ja oceniałem sprawę po prostu jako robotnik. Nie, głównie technicznie mnie to interesowało, bo ja po prostu się na tym nie znam, no byłem pierwszy raz. I na przykład, co mi się u ciebie nie podobało? Że masz ekspresję, ale żebyś to połączył z płynnością ruchu. Jeszcze żebyś nabrał tej płynności, takie to, no nie, tak mi się wydaje, byłoby zupełnie inaczej.
No, może
Ale to jest chyba czas tylko trening.
No,
mało płynu. Chyba tak.
To się ze mną może napić. Arek, możesz to otworzyć? Nie wiem.
Nie wiem, czy wiesz, że dzisiaj mamy jubileusz w ogóle. 11 lat teatru.
Wolność dla artysty, jego sposób bycia, tworzenia też może być dziwny, no, z niektórymi rzeczami się nie zgadzamy, ale to jest on sam, a nie jest kto inny. To jest prawda i to jest chyba, wydaje mi się, istotne dla
Czasami widz jeszcze więcej widzi normalnie niż się robi na scenie. No, jakie są takie sprawy?
No, jakieś symbole zawsze mają znaczenie i mogą być odbierane bardzo różnie przez ludzi.
No właśnie to.
My nawet nie mając na celu czegoś konkretnego, związanego z polityką czy z obecną sytuacją, no przypadkiem narzucamy im jakieś myśli.
Czasami, oczywiście, bo ludzie, wiesz, odbierają na przykład taką sytuację, w ogóle scenę sytuacyjnie, sobie coś wyobrażają i dla niego na przykład podniesienie, wyniesienie kogoś to jest wybór jakiś tam, a skierowanie ręki na wschód to jest, właśnie kojarzy się z konkretną sytuacją, a na zachód jeszcze z inną sytuacją w ogóle, mimo że nie ma w sumie żadnych takich zamierzeń, nie ma żadnych aluzji w tym. Czasami. Ale ja na przykład uważam, że faktycznie, że w sumie mało staramy się angażować.
My właściwie nie poruszamy żadnych spraw politycznych.
Nie zasłaniają.
Ważna jest sprawa, którą robimy. I to wszystko. I to mi bardzo sprawia przyjemność. I co ja będę siedział, narzekał, że to, że tamto i tak dalej, i tak dalej, że takie straty, że na życie, że jestem taki biedny, bo prawda, inni do kina mogą chodzić, a ja nie. Mało ważne. Ja robię to, przychodzę na próby, bo lubię, bo chcę i jest fajnie.
No ale nie,
Ja się z tobą kłóciła, bo tak.
Oczywiście.
Ja również uważam, że to, co robimy, jest wspaniałe, ale
Narzekać można, Ale
Chcemy to robić, więc...
fakt jest faktem, że ty coś tracisz jednak.
Więc róbmy
Jeżeli tego nie widzisz, no to...
Mniej
Do innych ludzi, Nie do nas tylko do ludzi.
Ale pamiętasz, tracisz, Na dziobak, nie myślisz to teraz, co mówisz. I słuchaj, nocne próby były, a ty ciągle zmęczony, że na noc nie zostaniesz, bo próby, bo spać, bo tamto.
Jedynie, czego mi w tej chwili brakuje, to tak jak każdemu czasu.
A pamiętasz, wiesz co, Nie mówisz prawdy, teraz nie wierzę ci.
No.
Pamiętasz wtedy, jak ja nie przychodziłam do zespołu, bo jeszcze pracowałam. I mówiłam ci, żebyś więcej czasu mi poświęcał, to ty wiesz.
No właśnie, jedyna sprawa to jeszcze druga sprawa, to jeszcze moja dziewczyna właśnie, która cały czas mi ma za złe, że poświęcam właśnie więcej czasu pantomimie niż jej.
Ale nie, nie, bo my No dobrze, ile to może trwać? 5 lat? 10? No nawet niech 20 trwa. To będzie to 20 lat, a ja będę żył no jeszcze parę więcej pewnie. Kim ja później będę? Na przykład w moim przypadku.
No rybakiem.
Chyba. Który nie wymawia R.
Nieznajomy z brodą naszym przyjacielem jest, nieznajomy z brodą naszym przyjacielem jest, jego duch żyje pośród nas.
No. Że człowiek jest w dupę bity, to wiadomo, wiesz, tylko że w jaki sposób, w jakim na przykład, wiesz, układzie się to wszystko mieści, bo był zawsze bity, wiesz, to są stare prawdy, wiesz. To wszystko jest wszystko piękne, ładne, tylko wiesz, tylko się nie zgadza jedna prawda, wiesz, że to nie jesteśmy my.
No bo my robimy...
Bo jeżeli będziemy tak dalej szli, to się po prostu za rok to pięknie w ogóle, to się pięknie zacznie, pięknie skończy w ogóle, to się rozpierdzieli.
To jak
Robert, wiesz, ja ci powiem, że zanim się przynajmniej, zanim ja się wgryzę, poznam.
Ale ja cię nie widzę nigdy, żebyś ty ćwiczył w domu na przykład.
Wiesz, bo to nie jest kwestia również ćwiczenia fizycznego, to jest kwestia psychicznego ducha, wiesz.
Ale technika?
Ja przynajmniej muszę, no technika też, ale ja przynajmniej muszę pierw ducha sobie wyćwiczyć, wiesz, kurczę, wiesz, wgryźć się w tą postać.
Trzeba wyjechać gdzieś do Szwecji popracować, żeby tu móc robić to, co się chce.
Jego duch żyje pośród nas.
Dobrze, ale mim jest mimem na scenie, a poza sceną jest człowiekiem. A to, co pokazuje na scenie, to jest właśnie człowiek.
Nie wiem, no moja, mówię ci, moja idea w sumie sprowadza się w środę.
A jest to kwestia ducha, który w tobie siedzi. Ty wiesz, co się w momencie, kiedy myśmy od stycznia do marca robili tą premierę, co się w Polsce wydarzyło?
Teatr Stodoła naszym przyjacielem jest. Teatr Stodoła naszym przyjacielem jest. Teatr Stodoła naszym przyjacielem jest. Jego duch żyje pośród nas.